Cześć, z tej strony Anton, witam was w newsach na kanale AntonLite. Dzisiaj piątek, tak więc tradycyjnie ukazują się fact sheety. Wszyscy czekamy na te piątki. Dzisiaj też bardzo tematycznie, tak samo jak tydzień temu, dzisiaj też bardzo tematycznie, tyle tylko, że maszyny sadownicze. Maszyny, na które czekałem też osobiście, żeby przekonać się, jak one tutaj będą wyglądały. Większość z nich jak gdyby wiedzieliśmy, że będą, ale są też niespodzianki, są fajne smaczki, o których zaraz chciałbym wam w szczegółach powiedzieć. Analizę tych fact sheetów zaczynam od tego, zresztą ustawiłem sobie je w takiej kolejności, które dla mnie są najbardziej interesujące. Boom! Na pierwszym fact sheetie Landini Rex cztery G T, czyli mamy wreszcie potwierdzone, że Landini, marka Landini będzie w Farming Simulator dwadzieścia dwa. Oczywiście, jeżeli tutaj się przyjrzycie na ten screen, który on tutaj już funkcjonuje na blogu od bardzo, bardzo dawna, to wtedy się zorientujecie, że tutaj właśnie ten Landini sobie stał. Tak więc Landini Rex cztery G T, traktor o mocy od siedemdziesięciu do stu dwunastu koni, czyli malutki, ale to naprawdę może być byk. Zbiornik na paliwo osiemdziesiąt litrów, dwa przecinek dziewięć tony, tyle będzie ważył. Będzie niezbyt drogi, bo niecałe czterdzieści tysięcy euro będzie kosztował. Skrzynia manualna, prędkość do czterdziestu kilometrów na godzinę, tak więc podejrzewam, że dosyć będzie popularny. No i tutaj znowu uwagę zwraca fakt, że te screeny z tych ostatnich wersji, e, ostatnio robione screeny są naprawdę już ładne. E, tutaj jest akurat tutaj światło, może dlatego też tak trochę tak ten drugi plan taki rozmazany, ale generalnie to też już ładnie wygląda. I następna rzecz, czekaliśmy na następną maszynę firmy Hardi. Już są dwie dostępne z dziewiętnastki. No i tutaj proszę bardzo, opryskiwacz do prac właśnie sadowniczych. Hardi Mercury cztery tysiące L. Najprawdopodobniej cztery tysiące litrów bierze? No nie wydaje mi się. Nie, no rzeczywiście, dobra, cztery tysiące litrów. Jest to opryskiwacz. Jak widzicie, szerokość robocza przy tego typu opryskiwaczach nie jest aż tak istotna, tak? On ma inną trochę charakterystykę. Tu jest co innego ważne, tak? Tak więc ta szerokość robocza no nie jest aż taka duża, ale jest istotna właśnie charakterystyka tego opryskiwacza w, w pracach sadowych. No oczywiście będzie mógł nawozić i będzie mógł opryskiwać na chwasty, tak? Dobra, dwadzieścia osiem tysięcy, tyle będzie kosztował, osiemset siedemdziesiąt kilogramów, tyle będzie ważył, piętnaście kilometrów na godzinę, taka prędkość jest yy, yy, prędkość robocza. Następny screen, przechodzimy, tak więc Landini, fajnie, bardzo czekałem na ten ciągnik, fajny ciągniczek, cieszę się bardzo. Następna rzecz, no to tutaj jest bardzo, ale to bardzo fajna sprawa. New Holland T K cztery kropka osiemdziesiąt Metan Power. Dlaczego Metan Power? Raz, że fajny taki gąsienicowy maluszek. Zobaczcie, bez kabiny, no fajnie to wygląda. E, tak więc elegancko, e, się prezentuje. Szczerze mówiąc, muszę troszeczkę zasięgnąć troszeczkę więcej informacji dotyczących właśnie tego typu ciągników. E, I jak widzicie, moc, e, taki mały byczek, siedemdziesiąt pięć koni, cena sześćdziesiąt tysięcy. Ciekaw jestem, czy on by na przykład się nadawał do pracy przy zbiorze ryżu, albo przy uprawach, tam jakiś kombajn do ryżu ciągnąć. Nie, nie wiem, czy to w ogóle by miało sens. No dobra, skrzynia manualna, ale tutaj jest na pewno fajna rzecz. Y, oprócz tego, że ten, y, że ten ciągnik fajnie po prostu wygląda, to tutaj następna fajna rzecz jest. Zobaczcie, czym on będzie napędzany. Tak, metan. osiemdziesiąt kilo. I tutaj stoi jeszcze gdzie? Przy biogazowni. Czyli to wcześniej, to, to o czym wcześniej widzieliśmy, że, e, że produktem ubocznym, produktem finalnym z biogazowni właśnie też był metan, to się zastanawiałem, czy, czy ten metan to jest po prostu tylko tak, że jest to po prostu jakaś ikonka, czy to będzie paliwo, ewentualnie czy będziemy mogli to sprzedawać, tak? Ma-, mając te łańcuchy produkcyjne, no można było wywnioskowywać, że jednak niektóre sprzęty będą tutaj pracowały na metan, tak więc jeżeli ten metan jest jako paliwo, to naprawdę będzie mnóstwo różnych suszarni, które będzie, będą chodziły na metan i różnych, nie wiem, być może do piekarni trzeba będzie metan, bo będzie gazem opalane, tak więc tutaj dla map makerów, mod makerów to już będzie naprawdę fajna tutaj rzecz. Będzie, nie zdziwię się, jak za chwilę będą oczywiście co, wózki widłowe na, na gaz. Dlaczegożby nie? Na razie te wózki widłowe na gaz nie pokazały się, no ale teraz już, kiedy jak gdyby jest to potwierdzone, że ten gaz będzie również w taki sposób wykorzystywany, się nie zdziwię, jak na zakładce info będzie, będą właśnie takie typ, tego typu wózki widłowe. Masa trzy przecinek sześć tony, no bo to jednak malutki, ale już naprawdę byczek, no dwanaście kilometrów na godzinę. Co on będzie robił w tych sadach? Czy, czy to jest tylko i wyłącznie ciągnik sadowniczy? No nie do końca bym się zgodził, że to jest tylko i wyłącznie ciągnik sadowniczy, ale zobaczymy. Ważne jest w tym, że on jest tutaj napędzany metanem, czyli mamy biodiesel, znaczy mamy diesel, mamy prąd i mamy teraz metan, tak więc bardzo fajna rzecz. Przechodzimy do następnego, do następnego screenu. No i tutaj Fendzik, którego widywaliśmy dosyć często, tak więc nie jesteśmy trochę zdziwieni, że on tutaj będzie, to w ogóle nie jest, nie jest jakieś zaskoczenie i tak dalej. On był tutaj widywany na filmach, na screenach, tak więc czekaliśmy po prostu, kiedy będzie oficjalnie ogłoszony. Ładne też ujęcie, też troszeczkę taki przygaśnięty, taki słabe jak gdyby oświetlenie, ale tutaj trzeba pamiętać, że te oświetlenie tutaj się zmienia w tej grze, ponieważ są efekty sezonowe. Te osoby, które grają na sezonek, dobrze o tym, dobrze to rozumieją, tą zasadę. Tutaj widać, że troszeczkę chyba wieczorem jest to robione, bo cienie się, są, robią się co chyba troszeczkę takie długawe. Dobra, nieważne. Lecimy do traktora, bo traktor Fendt dwieście V Vario. No jak widzicie, to jest następny ciągnik, który może mieć w konfiguracji poniżej stu koni. Czegoś takiego nie było w Farming Simulator dziewiętnaście. W Farming Simulator dziewiętnaście mieliśmy Bizona, a do niego mieliśmy najmniejszy ciągnik stukonny. Tak więc tutaj jest y, ta tendencja, że te mniejsze ciągniki wchodzą. Owszem, wchodzą te prace sadownicze, tak więc mniejsze ciągniki są potrzebne, ale mimo tego, zobaczcie, jest mniejszy ciągniczek, który, którego moc zaczyna się od prawie osiemdziesięciu koni, a kończy się na stu czternastu, czyli podobnie jak Landini. Tutaj będzie zasilany paliwem, a w przypadku Landini to w ogóle nie ma chyba zasilania. Nie, tu jest tylko paliwo. Dobra, paliwo, dobra, spoko. Właśnie, ale tutaj jest jeszcze ten AdBlue. Mam nadzieję, że ten AdBlue będzie robił różnicę i że tu będzie osobno trzeba tankować i będzie osobno zużywane te AdBlue. Fajnie to by było. No ale jeszcze, jeszcze tego, tego typu rzeczy nie zostało tutaj zapowiedziane i nie zostało to wyjaśnione. Na to też czekam. Dobra, masa trzy przecinek dwa tony, cena, no to jest Fendt, tak więc podstawowa wersja siedemdziesiąt siedem tysięcy, skrzynia C V T, prędkość czterdzieści kilometrów na godzinę. Te maluchy, no to takie wyścigówki troszkę, co nie? Spoko. Mamy tutaj specjalną przyczepę i mamy też nową firmę, znaczy mo-, nową markę. Marka Fuhrmann L W S dwanaście tysięcy, tak się nazywa ta przyczepa. Może dlatego, że jest to właśnie kategoria, zobaczcie, Grape Trailer, czyli czy to będzie osobna kategoria? Podejrzewam, że może być w ogóle osobna kategoria dla tego typu przyczep, bo tutaj jest to podkreślone. Grape Trailer, czyli przyczepa do przewozu właśnie winogron. Może być taka osobna kategoria. Dwa, sorry, dwanaście metrów sześciennych, taka pojemność. Oczywiście będziemy mogli przewozić tylko i wyłącznie winogrona. czterdzieści tysięcy kosztuje, tak więc to jest dosyć droga maszyna, dosyć drogi sprzęt, tak więc nie dziwię się, gdy to właśnie jest specjalna kategoria. Nie wiem, ile tam tych maszyn może być. Zobaczymy później wieczorem, jak przeanalizujemy sobie kategorię i jeszcze sobie, e, zakładkę info. trzy przecinek dwa tony, tyle może wrzucić na tą przyczepkę. No i na sam koniec mamy tutaj kombajn, który już dobrze w sumie znamy.
bo to już dosyć dawno tutaj wypłynął, były filmiki, screeny i tak dalej, tak więc jak gdyby tutaj nas już mocno nie zaskoczy. Jest to kombajn do zbioru, jak widzicie, winogron. Tutaj za nim już nie ma tych winogron, nie ma żadnych tutaj animacji, to jest tylko taka statyczna, statyczne ujęcie. Widać tutaj, zresztą za chwilę do tego przejdziemy. Najpierw kombajn. sto, sto siedemdziesiąt tysięcy, nie aż tak drogi. Wiecie co, ja myślałem, że tego typu sprzęt to będzie naprawdę wybitnie jakoś drogi, ale nie, nie. No dobra, spoko. sto siedemdziesiąt koni, sto sześćdziesiąt cztery, będąc takim naprawdę dokładnym. Skrzynia C V T, zbiornik na paliwo dwieście siedemdziesiąt litrów, yy, to jest na diesel, A czterdzieści jeden AdBlue, prędkość maksymalna dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. Ciekaw jestem, aha, tu jest właśnie to wytłumaczone. osiem, osiem kilometrów na godzinę, czyli praca yy, yy, taka polowa przy zbiorach. Dobra, świetnie, że tu jest dodane. E, no i trzy tysiące sto litrów to jest pojemność tego zbiornika. osiem przecinek sześć tony. To jest masa własna, mi się wydaje, tak? Dobra. No i oczywiście zbierać będzie tylko i wyłącznie winogrona, bo do tego służy. E, natomiast jeżeli, chcia-, jeżeli, jeżeli chciałbym jeszcze tutaj kilka na sam koniec słów dotyczących tego screenu. E, te zamglenia, no to jest efekt sezonowy. No to znaczy się, że, wie-, że jesienią to zbieramy. Tyle tylko, że jak gdyby liście, nie gdyby, no nie wiem, może to są jakieś pinie, czy nie wiadomo, jakieś iglaste rzeczy, ale no nie wiem, no nie wiem, nie wiem, nie wiem, na razie to jak gdyby nie jest istotne. Sam fakt, że jest takie zamglenie, to jest bardzo charakterystyczne dla jesieni. E, jeżeli się odnosimy do niektórych geo, e, w sezonowości, do sezonów Farming Simulator dziewiętnaście, no ale w dwadzieścia dwa może być to troszeczkę in-, inaczej. No i wszędzie, wszędobylskie balony. Mm, no nie wiem, czy, no są, no są, dobra, spoko, jak nie przeszkadzają, no to, to w sumie okej. Tyle jeżeli chodzi o dzisiejsze maszyny, bardzo tematyczny znowu odcinek. No i powiem wam, bardzo, ale to fajne te maszynki są tutaj. Raz, że mamy Landini, mamy, czyli nowości, Landini, później opryskiwacz ogrodniczy, później nowość, w ogóle ciągnik fajny, nowość, bo nawożenie, bo napędzany metanem, później no nowość, bo przyczepa, nowa marka, nowy rodzaj przyczep, no ciągnik, no Fendt nie jest nową marką, ale też nie mieliśmy takiego Fendta nigdy. No i na samym końcu w ogóle kombajn do uprawy, co prawda o której wiedzieliśmy, ale tak naprawdę tego kombajn, takiego, tego typu kombajnów nie było nigdy w Farming Simulator na podstawce, czyli dzisiaj same tylko i wyłącznie nowości i nowe rzeczy, które wchodzą do Farming Simulator dwadzieścia dwa. W tym odcinku to wszystko. Zapraszam na analizę jeszcze zakładki info. Pozdrawiam, Anton.